Witaj w kolejnym filmiku. W filmach z tej serii uczymy się podstawowych słów w języku angielskim. Zaczynamy. Grass, trawa. Turtle, żółw. Cloud, chmura. Squirrel, wiewiórka. Pig, świnia. Snail, ślimak. A pamiętasz, jak to się nazywa? Worm, robak. Rabbit, królik. Iglo, iglo. Ice, lód. Fire, ogień. Seal, foka. Penguin, pingwin. Church, kościół. Bird, ptak. A pamiętasz, jak to się nazywa? Cloud, chmura. Egg, jajko. Przejdź do kolejnej części lub odsłuchaj nagranie tyle razy, ile potrzebujesz.